Przekręć
Chyba, chyba zamknięte. Jak kuje? Kuj.
O. Gdzie jest David?
Eee.
David! David! O kur...
Gdzie się wylądował?
To jest chyba Radom. To jest chyba... To jest chyba lotnisko w Radomiu. Ej, dobra, za strzałkami idę. Moje uszy, moje uszy, moje uszy, moje uszy. Moje uszy, moje uszy.
Nie chcę ci przeszkadzać, ale to nie jest lotnisko w Radomiu, bo tam nic nie ma dosłownie.
Proszę na obsługę lotniska w Radomiu.
Wiedziałem, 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 wiedziałem.
Wiedziałem.
Wiedziałem. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Taka, ta, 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 ta. O co się David zdziwi, jak tutaj przyjdzie? Jejku, jejku. Ej, David! Ona ma ten blok zjadał! Ej, kojarzycie tego teraz tego mema chyba z Interstellara, co jest ten ziomuś za tym. E, za...
Tak, i to bije w szybę po prostu i tak patrzy i takie no, no. Ale by było zabawnie, gdyby to nie był David, tylko też ten ziomek.
Gdzie znowu?
<laughs>
O, latarka.
O-oh.
A tam.
Eh.
E, tam mokre gacie.
Co? No, latarkę tak może być
Ryszard nie naprawił rury.
Tak samo robisz.
I don't like the sound of that I need.
David krzyczy.
Psycha siada, psycha siada. Widzę dziwne rzeczy.
D. Jak Didi.
P D!
No.
To ty? To nie ty! To nie ty!
Nie ja. To nie ja, to nie ja. I to ty?
Nie!
To ty. To ty, to ty!
Czekaj! David! Gdzie uciekłeś?
Zamykaj drzwi! Czemu cię zamykaj? Zamykaj drzwi!
David, wychodź! Nie, bo ja umrę zaraz. Więc wtedy nie będzie miał co zrobić. Dobra. Mówimy tak.
I co?
No, przeczytaj, co te litery mówią.
Luke. Nie gadaj, że to było od samego początku. Nie gadaj, że to było, nie gadaj, że to było od samego początku. Nie. Ej, to było od samego początku? Nie gadaj!
Kurwa, jak to było? Quen? Chuj wie, Igni, Irden.
Quen Igni.
A, a Axi Yard.
Po ludzku.
Ej, pszczoły mnie zabiły, co ty robisz?
Nie pszczoły.
No coś mi... A!
<laughs>
Taka wielka mucha mnie goni! Pokazałbym ci moją rozbudowaną klatę, markall, ale...
Ale jej nie ma, wiem.
Nie no, mam. Chyba...
Ej, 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 Tony, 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 Tony. Pan jest taki, pan jest taki. Dajesz się?
Który to już piąty raz krzyknął?
Czterech się na mnie rzuciło. Nie wiem, czy wiecie, ale poznałem taką fajną koleżankę.
No, nazywa się Maciek.
Nie, nie nazywa się Maciek. To jest taki ja, tylko że kobieta.
No.
Rozumiecie to?
No Maciek.
Niesamowite to jest.
Maciek. I nie wypiję.
David? Nie patrz się w prawo, nie patrz się w prawo, nie patrz się w prawo.
I leżą zamknięte.
Nie, ja o dwudziestej drugiej walę sobie trzeciego dopiero, pierdolę.
Nie mogę otworzyć go.
A ja biegnij do przodu.
<laughs>
Nie, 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 to jest nie markall, to jest nie markall, to jest nie markall. To jest nie markall! Monitor. Gdzie on jest?
Ja go, ja go spróbuję zbejtować, to co tam daj radę. <laughs> Dobra.
Jeee, samy.
David, you know what you have to do.
A gdzie on jest?
Mówić ci o tym oku za tobą, czy nie za bardzo?
Cio!
Dobra. <laughs> Ten poziom będzie S, David, jak coś.
Bo?
Bo możesz się chować w szafkach. Idzie do ciebie. Teraz to mi wszystko śmiga, pikuś, <laughs> pituś glancuj. Mike Wazowski!
Kto tak, kto tak, kto tak, tak płacze?
Mike Wazowski! Mike Wazowski!
Co to jest?
Mike Wazowski!
Ej, kwasa! Czemu nie poszedłeś do góry na schody? On biegnie.
Mike Wazowski.
On się zablokował, czy się zabił?
Mike Wazowski.
Co jest?
<laughs> Mike Wazowski.
Powiedz, że on nie wejdzie, powiedz, że on tu nie wejdzie, powiedz, że on tu nie wejdzie.
Well. <laughs> Mike Wazowski. Da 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 da.
A on wchodzi do tych kafelkowych, tak?
Zamknij ryj! Da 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 da. Bo wszystkie kaczki lubią wodę. Lubią. Dobra, i to, dobra, i...
To trzeba tak, że cię nie zauważył. Trzeba do zjeżdżalni wejść. Czemu widzę światłość?
Ktoś się zabił.
No Discord Light Team. O.
A i alternatywę jaką mamy. Nie da się przejść na crouchu. No nie przejdziesz tak.
No, okej.
No.
Muzyka się zaraz skończy, trzeba się zatrzymać.
<laughs>
Wieś, gałka. No ja tylko w, w korytarzu widziałem.
David, coś on tam był. Trochę zapomniałem o, ci, o tym ci wspomnieć. Jejku, jejku. No, zdarza się.